Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku tutaj z Martą powiemy Wam, dlaczego właśnie wybrałyśmy firmę Melaleuca. Także zapraszam Was bardzo do obejrzenia kolejnego odcinku na kanale Biznes Mamuśki Wyjaśniają.
Oczywiście nie do końca byłam przekonana na samym początku, czy dam sobie radę, czy to po prostu ogarnę to w jakiśkolwiek sposób, studiując, pracując, mając dziecko, mając rodzinę. Nie wiedziałam do końca, czy jestem w stanie to wszystko pogodzić, bo, bo ja nie widziałam wolnego czasu. Justyną, kiedy rozmawiałam, opowiedziała mi, jak wygląda mój plan dnia. Ona powiedziała, że mam wystarczająco czasu, aby móc po prostu popracować między swoimi obowiązkami, można zrobić kilka prostych czynności, gdzie um, będą przynosiły mi pieniądze. Więc zaufałam jej, e, powiedziałam, że przecież ja nie mam nic do stracenia, bo jeżeli biznes mi nie wypali, w każdej chwili go mogę zamknąć, ale co było dla mnie najważniejsze, mogę zostać klientką. Klientką, gdzie będę mogła kupywać produkty. Produkty to są głównie koncentraty, co było dla mnie takie hmm, ciekawe, jak te koncentraty wyglądają, jak, jak spełniają, jak się będą spełniać w moim domu. Więc ja sobie zamówiłam Value Packa, przyszła do mnie paczuszka, gdzie miałam mm, z każdej kategorii kilka produktów, żebym mogła wytestować. Okazało się, że te produkty są świetne, pięknie pachną, mają bardzo dużo e, atestów, e, nowo, nowoczesnych technologii, nie zajmują dużo miejsca i są przede wszystkim skuteczne. Jeżeli chodzi o cenę, jak zaczęłam popatrzeć sobie po prostu na cenę, to wychodzi dużo taniej niż nawet w sklepach, które słyną, że mają najtańsze produkty, na przykład środki czystości, pomijając na razie skład. Więc tutaj zauważyłam, że ja kupuję koncentrat, który kosztuje mnie, z którego zrobię sześć buteleczek, a on mnie kosztuje mniej niż w innym sklepie musiałabym po prostu wydać. Więc tutaj zauważyłam, że mam jakiekolwiek już oszczędności. Oczywiście za każdym razem, kiedy robię zamówienie przed dwudziestym piątym, firma mi zwraca, ja mieszkam w Wielkiej Brytanii, więc firma mi zwraca piętnaście procent tego, co ja e, zrobiłam zakupy w punktach. Jeżeli mieszkacie w jakimkolwiek kraju w Europie, to jest dwadzieścia procent. Więc tutaj mam dodatkowe pieniądze za to, że robię zakupy, tak zwany cashback. Ja jestem osobą, która uwielbia oszczędności, szuka oszczędności, szuka sposobu, żeby było taniej, ale oczywiście dla mnie jakość jest również ważna. Nie kupię najtańszego produktu tylko dlatego, że on jest najtańszy, ze względu na to, że za większość tych najtańszych produktów w większości składają się z wody, więc one są nieskuteczne, więc ja tego preparatu muszę wydać, użyć bardzo dużo, żeby mieć jakikolwiek efekt, a tych tutaj w koncentratach używam bardzo mało, są bardzo wydajne. Na grupach naszych widać po prostu efekt, jak klienci się dzieją, dzielą, przepraszam. Jeżeli chodzi, tak jak mówiłam, cena jest dużo tańsza, produkty mają technologię, mają atesty, mają badania niezależne, mają nowoczesne technologie, nowoczesne połączenia produktów, więc ja jestem po prostu Mega szczęśliwa, że trafiłam właśnie na taką firmę, gdzie mogę testować produkty. Pomogły w wielu przypadkach mi i mojej rodzinie. Jest wielka gama produktów, ponad dwieście pięćdziesiąt produktów, które tak naprawdę na co dzień kupujemy. Ja wystarczy, że zmieniłam sklep i cieszę się moimi ulubionymi produktami, a przy okazji mam możliwość zarabiania. Jeżeli po prostu nie chcę, nie muszę zarabiać, nie ma oczywiście takiego przymusu. Więc dlatego to są moje dlaczego pokochałam tą firmę.
Moim dlaczego, dlaczego wybrałam właśnie firmę Melaleuca? Przede wszystkim dlatego, że mam możliwość zarabiania pieniędzy bez inwestowania, tak? Bo kupuję produkty, które i tak bym kupiła siłą rzeczy w supermarketach, no bo każdy z nas, wiadomo, sprząta, pierze, dba o siebie, tak? Myje się, więc <clears throat> bez inwestycji po prostu mam tutaj możliwość zarobienia pieniędzy i jak najwięcej korzyści jako klient po prostu sklepu, więc to jest moje dlaczego, dlaczego wybrałam Melalukę, właśnie z tego względu, że po prostu mam możliwość zarabiania dodatkowych pieniędzy bez inwestycji, bo i tak bym kupiła takie produkty i tak siłą rzeczy, tak jak mówię, więc to jest po prostu najzwyczajniej w świecie dla mnie zmiana sklepu tak naprawdę, gdzie tutaj mamy kilka sklepów w jednym, tak mam. I co poza tym też jest możliwość właśnie budowania własnego biznesu, więc nie tylko, że to jest na początku jakiś tam dodatkowy, można powiedzieć tak, dla niektórych osób mały dochód, tak, ale z czasem jest to po prostu budowanie własnego biznesu na lata, którym po prostu zabezpieczę swoich bliskich, tak, swoje dzieci i tak dalej, więc to jest moim takim dlaczego wybrałam Melalukę.
Zanim nie dołączyłam do Melaluki, moja historia wyglądała bardzo krótko. Zobaczyłam ogłoszenie i chciałam po prostu się dowiedzieć, czy to jest prawda, czy da się coś zarobić, czy to jest po prostu kolejna ściema i naciągactwo, tak jak było wiele opinii. Więc napisałam, odpowiedziałam na ogłoszenie, z dziewczyną rozmawiałam, ona wysłała mnie na prezentację, rozmawiałyśmy, ona mi tłumaczyła biznes, pokaz... Ja jestem osobą w gorącej wodzie kąpana, więc ja chciałam na tu i już zacząć działać, zobaczyć, czy to po prostu działa, sprawdzić sama. E, Później, bo to były rozmowy końcem grudnia, były oczywiście święta, później Nowy Rok i ta rozmowa się po prostu nam przedłużyła. W międzyczasie dziewczyna z firmy F M napisała do mnie, więc ja będąc w gorącej wodzie stwierdziłam, że to przecież jest to samo i zaczęłam, i mówię, dobra, zapisuj mnie, wysłała mi wszystkie moje dane, włącznie z numerem konta, kart, imieniem, nazwiskiem, adresem, wszystko, żeby mnie zapisała. Co się okazało? Dziewczyna mnie zapisała, ja byłam mega szczęśliwa. Oczywiście tam nie ma obowiązków robienia zakupów, co wszyscy uważają, że to jest wow plus, więc ja na początku też tak oczywiście myślałam. No i ja się pytam, co mam robić. Ona mówi, no pracuj, szukaj sobie ludzi, znajduj sobie ludzi, niech robią ci zakupy.
Ale jak mam szukać, jak mam pracować? Po prostu na takie, na to nie dostawałam odpowiedzi, ze względu na to, że ta osoba nie była świadoma, nie była przygotowana do tego, jak wygląda ta praca. Myślę, że do tej pory ta osoba, a ją serdecznie pozdrawiam, nie jest w pełni świadoma, jak może wyglądać jej praca. Ale oczywiście ta praca polegała na sprzedaży. Ja w tamtym czasie, mama sześcioletniej córeczki z mężem, który robiliśmy na zmianę, studiowałam w Anglii, pracowałam na cały etat, nie wyobrażałam sobie biegać z katalogiem czy gdziekolwiek i robić po prostu zamówienia. To nie było to, co ja chciałam. No i siódmego stycznia odezwała się do mnie Justyna, pytając, jak tam po świętach, więc ja jej szybciutko odpowiedziałam, że już jestem w firmie, że po prostu to chyba nie działa. Justyna mi właśnie wytłumaczyła, że to tak właśnie nie działa, że tutaj nikomu nic nie sprzedajemy, nie szukam osób, które będą ode mnie kupywać produkty, bo ja ich nie sprzedaję. Więc tym mnie po prostu też zainteresowała, więc stwierdziłam, że wysłucham do końca jej i tak się właśnie zapisałam. Dzięki temu, że chciałam się dowiedzieć, miałam otwarty umysł, dowiedziałam się, że nie każda firma jest ta sama. Tutaj dostałam wsparcie zespołu. Justyna, jako moja liderka, poprowadziła mnie za rękę, jak małe dziecko, można nawet powiedzieć. Dała mi pierwsze szkolenia, które później się dzwoniłyśmy, wytłumaczyła mi, na czym polega, upewniła się, że ja je rozumiem. Oczywiście zadawała mi um, zadania, powiedzmy sobie, domowe do zrobienia, które miały mi ułatwić moją pracę. Teraz, kiedy jestem trzy lata, mam nadal świetny kontakt z Justyną, działam po prostu, wiem jak działać, jestem w stanie szkolić i uczyć inne osoby tego, co sama tak naprawdę osiągnęłam. Więc tutaj się cieszę, że dołączyłam właśnie do firmy Melaleuca, właśnie do tego zespołu, gdzie po prostu za rękę jesteśmy prowadzeni od samego początku. W momencie, kiedy ja dołączałam, wszystko było nam, dla mnie przyszykowane, gotowe, aby mogła zacząć właśnie swoją drogę właśnie do wolności finansowej.
Dlaczego też również wybrałam tą firmę? Dlatego, że jest bez ryzyka, tak? Bo zawsze można tutaj zrezygnować do dwudziestego piątego każdego miesiąca. Na produkty jest dziewięćdziesiąt dni gwarancji, więc dla mnie jako osoby, która po prostu tak naprawdę na początku no, nie była pewna, co to za produkty, czy mi pomogą, czy będę z nich zadowolona, tak? Więc dla mnie to po prostu jako na sam początek była mega opcja, tak? Bo zawsze możesz zrezygnować, zawsze na produkty masz gwarancję, jeśli po prostu Ci się nie spodobają, zawsze możesz je zwrócić i firma zwróci Ci pieniążki, więc to jest mega opcja, tak? I bez inwestycji i do tego jeszcze nie ma ryzyka.
Hej, jedną z piękniejszych rzeczy, dla których dołączyłam do Melaleuki, było to, że jest możliwość dziedziczenia własnej organizacji. W momencie, kiedy ja ciężko pracuję, buduję swoją organizację, buduję po prostu i pomagam ludziom, aby mogli osiągnąć to, o czym tak naprawdę marzą, Po mojej śmierci to po prostu nie zniknie. Firma moja po prostu nie wchłonie mojej organizacji. Moja organizacja zostanie przepisana przeze mnie wyznaczoną osobę. Może to być ktoś z rodziny najbliższy, to może być mąż, to może być partner, to mogą być dzieci. Ktokolwiek wpiszemy w testament. Oczywiście testament można na kartce papieru napisać, żeby dwie osoby podpisały i ten testament ma moc prawną. I oczywiście wtedy, kiedy coś mi się stanie, moja organizacja jest dziedziczona przez osoby, które ja mówię. Jak to, by, jak to po prostu wygląda, w, tak powiedzmy sobie najprościej. W momencie, kiedy mnie nie będzie na ziemi, moją wypłatę będzie otrzymywać osoba, którą ja wyznaczę. Czyli to jest dziedziczne, to jest tak zwany biznes na lata. On nie znika, więc ja się nie muszę martwić, że ja teraz ciężko pracuję i on za rok, za dwa, za trzy po prostu zniknie, czy za dziesięć, czy za dwadzieścia on zniknie razem ze mną. To zostanie przekazane moim najbliższym, którzy będą mogli nadal kontynuować i po prostu rozwijać się w tym kierunku, a jeżeli nie będą chcieli się rozwijać, mogą czerpać zysk i korzyści właśnie z dochodu pasywnego, gdzie na pewno wiele osób na start w swoim życiu czy późniejszym życiu, otrzymując taką nagrodę od swojego rodzica, rodziców, na pewno będzie wdzięczny.
Dlaczego też wybrałam właśnie taki biznes, tak? Taki sposób na zarabianie pieniędzy za pomocą social media, czyli Facebooka, Insta. To dlaczego właśnie w tej firmie? Przede wszystkim dlatego, że pracuję kiedy chcę, ile chcę. To dla mnie taka opcja była po prostu strzałem w dziesiątkę tak naprawdę, takim rozwiązaniem dla naszej rodziny, tak? Kiedy ja na chwilę obecną, tak, bo wcześniej po prostu kiedy zaczynałam, byłam w drugiej ciąży i miałam jedną córkę. Teraz na chwilę obecną mam dwoje dzieciaczków, więc po prostu pracuję między tymi wszystkimi obowiązkami, tymi kaszkami, zupkami, tak. Pracuję pół godziny zanim dzieci wstaną, godzinkę, kiedy idą na drzemkę i jak idą spać, to, to są takie godziny po prostu, kiedy, kiedy mogę w ciszy i w te sto procent mieć skupienia, tak? Bo gdzieś tam w locie też zawsze coś tam zrobię, wiadomo, nie? Jeśli mi, jeśli mi pozwolą po prostu na dwie minuty wziąć telefon do ręki, to coś tam w locie też tam zrobię, ale to jest właśnie mega, mega opcja dla mnie, tak? Była i jest nadal, tak? Bo pracuję kiedy chcę, ile chcę. Czasem mam dni, że nawet po prostu poświęcę tylko godzinę, tak? Bo, bo to zależy po prostu, jaki jest dzień, czy dziecko będzie ząbkowało, czy nie wiem, czy, czy jakiś brzuszek, czy gorączki i tak dalej. Czasem mi się zdarza, że znajduję tylko po prostu godzinę na to wszystko i to gdzieś pół godziny z, z, na początku dnia, gdzieś tam po prostu później w locie dwie minutki tu, dwie minutki tu, gdzieś tam później pół godzinki, więc to też wszystko na to wpływa, na, na ten czas, jaki ja poświęcam, ale to jest właśnie też moje dlaczego, tak? Pracuję kiedy chcę, ile chcę i tak naprawdę no, nikt, nikt nade mną nie stoi z batem, tak, że masz iść, nie wiem, biegać z katalogiem, zbierać zamówienia, sprzedawać te produkty i tak dalej, bo nie sprzedaję, więc i wszystko robię po, po prostu za pomocą social media, tak jak powiedziałam, tak, czyli Facebooka, Insta.
i inne te portale społecznościowe. Więc <clears throat> dla takiej osoby właśnie jak ja, która po prostu poszukuje czegoś, co, co może robić dodatkowo w wolnych chwilach, to jest najlepsza możliwość moim zdaniem, tak? Moim osobistym zdaniem jest to najlepsza możliwość, bo, bo robię to wtedy, kiedy po prostu chcę i to wszystko zależy po prostu od mojego zaangażowania, ile się, ile po prostu pracy włożę w to wszystko. Kochani, słuchajcie, bardzo dziękujemy tutaj za obejrzenie kolejnego odcinka na naszym kanale. E, powiedziałyśmy tutaj z Martą swoje dlaczego, dlaczego wybrałyśmy właśnie e, tą firmę, tak? Firmę Melaleuca. E, także jeśli chcecie, to tutaj zapraszamy do komentowania. Jeśli macie jakieś uwagi, pytania, my tutaj z chęcią tutaj Wam odpiszemy, odpowiemy na bieżąco. E, jak i również nie zapomnijcie tutaj kliknąć dzwoneczka i zasubskrybować nasz kanał. I do usłyszenia za tydzień.